Siema, z tej strony Piotrek, a k a. Miejski Drwal. Ciągle mamy szlaban na wychodzenie z domu, a ostatnim razem pokazywałem wam trening oporowy w warunkach domowych bez użycia sprzętu, więc dzisiaj przyszedł czas na cardio według Miejskiego Drwala, czyli cardiomasakrę. No dobra, ale zanim zaczniemy, upewnij się, czy masz wciśnięty ten mały czerwony guziczek z napisem subskrybuj. Wciśnięty? Możemy kontynuować. Proste i logiczne jest to, że ze względu na kwarantannę i zakaz wychodzenia z domu zdecydowanie spadła nasza aktywność NEAT, czyli spontaniczna aktywność fizyczna pozatreningowa. Ze względu na to mamy mniejszy wydatek energetyczny, czyli dużo łatwiej, łatwiej jest utyć. Żeby temu przeciwdziałać, każdy bez względu na pierwotny cel treningowy powinien zorganizować sobie jakiś rodzaj cardio. No ale jak to zrobić, jeżeli w domu nie ma się żadnego sprzętu y, typu rowerek stacjonarny, orbitrek czy y, ergometr? No może coś takiego?
Meia horinha, né?
No oczywiście, że nie, dlatego dzisiaj pokażę Wam dwa przykłady cardio po drwalsku, czyli cardio masakry. Pierwszy bez użycia jakiegokolwiek sprzętu i drugi z użyciem hantli i skakanki. Będą to treningi o charakterze interwałowym. Interwały mają mnóstwo benefitów. Przede wszystkim, e, zwiększają wydolność, e, tlenową i beztlenową, e, zapewniają duży wydatek energetyczny w małej jednostce, e, czasu, działają prozdrowotnie, jeśli chodzi o układ sercowo-naczyniowy, poprawiają działanie naszego organizmu już na poziomie komórkowym, co daje efekt wręcz odmładzający. Zresztą na ten temat nagrałem już całą trylogię filmów, e, do której zostawię Wam link w opisie tego filmu, a dzisiaj po prostu wersja domowa. Jeszcze jedna bardzo ważna sprawa. Pamiętajcie o tym, że każdy trening, również trening interwałowy, rządzi się takimi samymi prawami. To znaczy, że żeby zawsze był skuteczny, musi z czasem stawać się coraz trudniejszy. Dlatego nie działajcie w ten sposób, że na jednym treningu wybierzecie sobie jakiś tam trening zobaczony w internecie, na następnym jeszcze inny, z tego względu, że nie macie nigdy pewności, czy ten następny będzie trudniejszy od poprzedniego, więc nie macie pewności, że on po prostu będzie skuteczny. I pamiętajcie, że nie możecie tutaj bazować na swoim subiektywnym odczuciu zmęczenia, ponieważ jest ono żadnym wyznacznikiem skuteczności danego treningu. Dlatego te treningi, które dzisiaj Wam zaproponuję, będą miały jasny, prosty i spójny sposób progresji, tak żeby ciągle były skuteczne.
No dobra, pora na pierwszy proponowany trening bez użycia sprzętu. Będzie to trening na zasadzie E M O M. E M O M z angielskiego Every Minute on the Minute, czyli jest to taki trening, w którym na każdą minutę masz do wykonania jakąś porcję roboty. Wykonasz robotę, to pozostały czas w danej minucie to jest twój odpoczynek. Im szybciej zrobisz robotę, tym więcej odpoczywasz. E, tutaj proponuję trening, w którym na każdą minutę wykonujesz pięć pompek, e, sześć down-upów i siedem air squatów, czyli przysiadów bez obciążenia. Na pierwszym treningu starasz się wykonać dziewięć minut. E, następnie, żeby sobie sprawę utrudnić, na następnym robisz już dwanaście, czyli jedną rundę więcej. Później piętnaście, osiemnaście, dwadzieścia jeden. W momencie, kiedy, e, ukończysz dwadzieścia jeden minut bez odpoczynku, przyszedł czas na to, żeby dołożyć na przykład jedno powtórzenie, więc wtedy, wtedy robisz sześć, siedem, osiem. Z kolei, jeżeli jest zbyt trudno, nie ma problemu, zacznij sobie od mniejszej ilości powtórzeń. Możesz zacząć od trzy, e, pompki, cztery down-upy i pięć air squatów. Pamiętajcie również o tym, że jeżeli pompka wykonywana na podłożu jest poza waszym zasięgiem, nie ma problemu, po prostu zacznijcie od wykonywania pompki w podporze na stole albo na krześle. Pora na drugi trening, będzie to trening już z wykorzystaniem sprzętu i będziemy korzystać tutaj z hantli i skakanki. Również będzie to trening na zasadzie E M O M i również od dziewięciu do dwudziestu jeden minut. Tyle, że w pierwszej minucie wykonujesz tylko jedno ćwiczenie i będzie to, e, ground to overhead z jedną hantlą. Tyle samo powtórzeń na jedną, co na drugą stronę. W drugiej minucie będą to znowu down-upy, a w trzeciej minucie będą to double unders, czyli podwójne przeskoki, e, przez skakankę. No dobra, ale zanim zaczniesz trening, musisz wiedzieć jeszcze, ile powtórzeń każdego z ćwiczeń masz wykonywać. W tym celu, y, wykonaj test. Wystartuj zegar i sprawdź, ile w trzydzieści sekund, pracując na około siedemdziesiąt do osiemdziesięciu procent, będziesz w stanie wykonać każdego z ćwiczeń. W ten sposób, e, wyznaczasz sobie standard, od którego będziesz zaczynać i który będziesz starał się powtarzać w każdej z kolejnych rund. Jeśli ten trening okazał się zbyt wymagający, nie ma problemu. Na przykład, jeśli twoja hantla jest zbyt ciężka, to możesz wykonywać zamiast jednorącz ground to overhead oburącz. Jeżeli nie jesteś w stanie swobodnie sięgnąć do podłogi z prostymi plecami, to wykonuj ground to overhead z zawieszenia. Jeśli natomiast nie umiesz skakać double unders, to wykonuj, y, skoki pojedyncze, czyli single unders. A jeśli w ogóle nie masz skakanki, to możesz wykonywać, e, pajacyki, czyli tak zwane jumping jacki. Jeszcze jedna ważna sprawa, jeżeli dany trening cię zje, czyli po prostu nie jesteś w stanie kontynuować, a nie jest to jeszcze koniec, nie ma problemu. Odpoczywasz sobie całą minutę i wracasz do pracy w następnej możliwej minucie. Jeżeli na przykład zamiast dwudziestu jeden założonych minut zrobiłeś dziewiętnaście, nie ma problemu, po prostu wracasz do, y, tego samego treningu następnym razem i starasz się zrobić więcej.
Jeśli natomiast z powodzeniem udało Ci się ukończyć cały dwudziestojednominutowy trening, gratuluję. Przyszła pora na to, żeby po raz kolejny go utrudnić, a to robisz poprzez dołożenie powtórzeń jednego, dwóch bądź trzech ćwiczeń. No dobra, to już wszystko. Mamy to trening cardio według Miejskiego Drwala, czyli cardio masakra w warunkach domowych ogarnięty. Ten trening możecie wykonywać naprzemiennie z treningiem oporowym, który pokazywałem w jednym z poprzednich filmów. Działają one komplementarnie. Na dzisiaj to już wszystko. Oczywiście, jeśli się podobało, nie zapomnijcie daj łap- dać łapkę w górę, subskrypcji i udostępnić u siebie na Facebooku. Z tej strony mówił do Was Miejski Drwal. Bez odbioru.